Siemanko, siemanko YouTube, witam w kolejnej podróży. Pozdrowienia z autostrady, jeszcze polskiej. Za chwilę będzie niemiecka, a tak naprawdę to zmierzamy do Czech. Bo dzisiaj pokażę Wam czeską Szwajcarię. Jak wygląda Park Narodowy w czeskiej Szwajcarii, także zapraszam do oglądania. No i dobra, podjechaliśmy pod jedną z atrakcji jeszcze cały czas w Niemczech. I jedną z tych atrakcji właśnie jest Lidl. <laughs> A tak serio, to idziemy sobie szybko coś kupić, bo ciągną się te Niemcy i ciągną. Przed chwilką właśnie jeszcze stanęliśmy na punkcie widokowym. Puściłem drona z zajebistymi widokami, także za chwilkę zobaczycie. No i dotarliśmy. Miejscowość nazywa się Hreńsko. Patrzę, gdzie jest, tutaj jest Hreńsko. Ogólnie taka typowo górska miejscowość. Tak mi się kojarzy mi się troszeczkę, jak ktoś był na przykład w Szklarskiej Porębie, no to właśnie z taką miejscowością. Generalnie przy samej granicy z Niemcami jest właśnie ta miejscowość Hreńsko, dlatego czeska Szwajcaria. Chociaż jak właśnie przejeżdżaliśmy przez Niemcy, no to bardziej ze Szwajcarią mi się kojarzyło, może nie czeską, a czeską Szwajcarią w Niemczech. Ale tam jest też podobno saksońska chyba, że Szwajcaria tak się nazywa, przy samych Czechach tutaj, no. Faktycznie taka zabudowa jak w Szwajcarii. Także jak się jedzie, no to faktycznie może się to ze Szwajcarią kojarzyć. Pravcicka Brana. I tam zmierzamy w tamtym kierunku. A tak mi się kojarzy właśnie troszeczkę z Niemcami. Albo ogólnie ta droga, po której teraz idziemy, kojarzy mi się właśnie z drogą do Szklarskiej Poręby. Jak się jedzie. Skały w zasadzie takie podobne. Takie w sumie podobne. Jak się idzie.
No a my mamy jeszcze 4 km, podążamy właśnie do tego takiego stołu, mostu jakby, czyli takiej w sumie głównej atrakcji, gdzie każdy chodzi właśnie będąc tutaj w czeskiej Szwajcarii. Podróże trenera YouTube. I jest pełno wlepek i jest on. Ogólnie to czytałem, że w tamtym roku był tutaj największy w historii pożar. Nie pamiętam, czy w historii Czech, czy w historii parku. No i niestety na przykład teraz wąwóz Edmunda jest zamknięty. No nie da rady przepłynąć się. A była to taka bardzo fajna atrakcja. Na zasadzie, że w taki flisak, czyli osoba po prostu z wami płynęła na łódce takiej ala. I też wiadomo, fajne widoki. Niestety teraz na razie jest nieczynna do odwołania z powodu właśnie tego pożaru, ale tak patrzę tutaj przed siebie, no to faktycznie, nie wiem, czy będzie widać, faktycznie tutaj ten cały pożar trochę strat spowodował. Ogólnie to się idzie cały czas taką drogą, gdzie są wypalone, spalone drzewa wszędzie. Z każdej strony właśnie po tym pożarze. Więc na pewno zajebiście się tędy szło ponad rok temu. Jeszcze w sensie przed pożarem. No a teraz pusto, wszędzie dookoła brak liści. No niestety. Przewodnik idzie pierwszy. Prawda, Frodo? Pierwszy musisz iść, nie?
Żebyś się zgubił.
Ogólnie to nie jesteśmy na plaży. Tylko właśnie przy skałach. I to przy skałach, które są z piaskowca. Także naukowcy, czytałem, że wyliczyli, że te skały będą jeszcze tutaj stały około 10 milionów lat. Także się spieszcie się pozwiedzać. Tylko 10 milionów lat im tutaj zostało, żebyście zdążyli.
Ja, dann bring ich wenigstens mit her. Von dir.
No, także taką drogą cały czas będziecie szli tutaj do góry. W sumie tak jak w zwykłym lesie, <laughs> tylko że ten jest troszeczkę zniszczony, tak jak mówiłem, przez ten pożar. Podobnie jak w górach stołowych u nas. Frodo, uśmiech. Nie będzie uśmiechu.
No a po drodze jeszcze macie, jak idziecie do góry, jaskinię. <laughs> Taką niezbyt dużą, ale zawsze jaskinia. Także trzeba ze szlaku zejść jakieś 200 metrów, jest napisane. Macie z tyłu jaskinia. Nie za duża, no ale jak ktoś nigdy nie widział, to lepiej zobaczyć taką niż nie zobaczyć w ogóle. No ogólnie powiem wam, że szlak raczej taki no, spacerowy bym powiedział. Jakiś nie jest zbytnio wymagający. Chyba że dla takiej osoby, która gdzieś tam dopiero rozpoczyna swoją, chociaż też nawet nie trzeba mieć jakiejś tam wielkiej kondycji, żeby po prostu ten szlak tutaj przejść. Także spokojnie rodziny z dziećmi, z dzieciakami możecie się tutaj wybierać. I dotarliśmy do góry. Jest punkt, do którego dzisiaj zmierzamy, a w zasadzie wszyscy zmierzają, będąc tutaj właśnie w Parku Narodowym w czeskiej Szwajcarii, czyli taki skalny most. No i jest to największy most taki naturalny, nie tylko w Czechach, ale i w całej Europie. Także największy taki naturalny utworzony most w całej Europie, właśnie niedaleko granicy Polski, w zasadzie chyba w linii prostej z 30-40 km od Polski. Wysokości ma 16 metrów licząc od podnóża, a rozpiętość to 26 metrów. Troszeczkę teraz drzewo przeszkadza, ale sobie zaraz podejdziemy bliżej. A tutaj jest tak zwane Sokole Gniazdo, wybudowane 100 jakieś 40 lat temu, w XIX wieku, w 1881. O, tutaj widać dużo lepiej tą skalną bramę. No a tutaj weźcie sobie wyobraźcie, że ten budynek jest wybudowany, no częściowo wiadomo, na skale, ale 140 ponad lat temu, tym bardziej szacun, że to wszystko musieli gdzieś tutaj wnosić, taszczyć się z tym pod górę. Szkoda, że pogoda taka się trochę zepsuła. Zapowiadali inną, lepszą. No ale niestety, na pogodę wpływu nie mamy. Także tu właśnie u podnóży to jest Sokole Gniazdo, o którym wcześniej mówiłem. A tutaj skalny most. Ogólnie tutaj u góry jest teraz restauracja z takim ala powiedzmy punktem widokowym, bo można sobie tam wejść do środka na kawę, na jakieś ciastko. No i właśnie z takim fajnym widokiem tutaj na ten most.
Także most już zaliczony, czyli ta główna atrakcja tutaj w czeskiej Szwajcarii. Schodzimy sobie już w dół, ale jeszcze jedną atrakcję sobie zaliczymy. Tak zwane skalne organy, bądź też jakie?
Pańska skała.
Pańska skała. Pańska skała to się tak nazywa tutaj jakby fachowo, czyli taka skała w kształcie takich organów właśnie jak z kościoła. Będąc tutaj w okolicy, warto sobie właśnie między innymi tą atrakcję zobaczyć, no bo niestety, tak jak mówiłem wcześniej, ten wąwóz z powodu tych pożarów jest zamknięty, no i ta atrakcja tutaj niestety nam odpada. Także jedziemy zobaczyć organy. Dobra, dotarliśmy do miejscowości Kamieniczki Senow. Pogoda się rozpogodziła. Pogoda się rozpogodziła. Niebo się rozpogodziło, jest ładnie. No, idziemy na tą pańską skałę, tak jak mówiłem wcześniej, właśnie będąc tutaj właśnie w tym Parku Narodowym Czeskiej Szwajcarii. Jakieś pół godzinki drogi od no właśnie od tego parku znajdują się takie skalne organy. I dotarliśmy. Zaraz tam bliżej podejdziemy, ale pogoda petarda się teraz zrobiła. A tutaj jest cała tabliczka taka informacyjna, napisane jak to powstało, wysokość 595 metrów. Powstała w wyniku zastygnięcia lawy wulkanicznej, która z głębokości 30 km wypłynęła i ma, szacuje się, około 30 milionów lat. W procesie tutaj zastygania powstały takie kolumny no, sześciokątne powiedzmy, o rozmiarach 25 cm i wysokości do 20 metrów. A te jeziorka sztucznie, że tak powiem, zrobione, no powstały na skutek działania człowieka, bo tutaj kiedyś były kamieniołomy. Także idziemy sobie bliżej zobaczyć. No ogólnie miejscówka bardzo fajna. Jeszcze zajebista pogoda się zrobiła teraz na wieczór. I tutaj patrzcie, jak fajnie z bliska widać.
Te uformowane no takie sześciokąty, powiedzmy. Pierwszy raz coś takiego widzę. Wiem, że w Armenii. Mieliśmy jechać do Armenii, ale no niestety nie udało się. A wiem, że tam są też takie ala organy nazywane jako jedna właśnie z atrakcji. I nie wiedziałem, powiem wam szczerze, że taka atrakcja też jest bardzo blisko Polski, bo no około 20-30 km w linii prostej od granicy z Polską. Także jeżeli ktoś mieszka na zachodzie tej Polski, to myślę, że można sobie śmiało przyjechać. Zresztą jak i ktoś na wschodzie tak samo, tylko po prostu <laughs> będzie miał dużo dalej. A tak to właśnie wygląda z bliska. Super ukształtowane. 30 milionów lat to ma, weźcie sobie to wyobraźcie. Tak przynajmniej jest szacowane. I w ogóle jest to najstarszy geologiczny park w Czechach i jeden z najstarszych w Europie. Tutaj kawałki. Wszystko z bazaltu. Ale patrzcie, to jest normalnie niesamowite, że to jest tak utworzone no, przez naturę. Wygląda, jakby było z jakichś bloczków betonowych. Petarda. Ale czad. <laughs> Może to taki jest. No może nie tam idealnie równy, ale wpasowujący się jeden w drugi. Także jeszcze taki zachód dzisiaj. Na zakończenie dnia. A my uciekamy z powrotem do domu. Także jeżeli podobał Wam się odcinek, zostawcie suba, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy Wam się podobał, czy nie. No, my uciekamy do domu, bo troszeczkę kilometrów przed nami, także dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się, pozdrawiam.